Fantastycznie. No, nie zapominajmy o tym, że wciąż to jest postać fikcyjna Marta Żmuda-Trzebiatowska, która po prostu nazywa się tak jak ja. Jej problemy są troszkę mi bliskie, ale też i odległe. Jeśli chodzi o jej dylematy, kariera, dom, no to powiedzmy, że tutaj na tym polu jesteśmy blisko. Na tyle jest fantastycznie, że mogę w tej roli po prostu przemycić parę, że tak powiem, takich zabawnych własnych historii i trochę się z siebie też pośmiać. Mi się wydaje, że to jest fajne, że możemy gdzieś puścić oko do widza i pokazać, że mamy dużo dystansu <laughs> do siebie. Odwrotnie. Najpierw dostałam propozycję i przeczytałam odcinek, a potem obejrzałam oryginał. I inaczej sobie pewne rzeczy wyobraziłam, więc myślę, że też zrobiliśmy to po naszemu. <laughs> Tak, oczywiście. Agenta mam właściwie od czasu studiów, bo pierwsze kroki w kierunku ulicy Chełmskiej, to jest ulica, gdzie wszyscy ci agenci mają swoje biura, poczyniłam już na drugim roku studiów i właściwie szłam, pamiętam, z takim swoim CV i portfolio, namówiona przez koleżankę z roku Joannę Moro, która powiedziała: nie, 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 to już trzeba do agencji, już, już to musimy załatwić, jeszcze będąc na studiach. I pamiętam, żeśmy tak szły i zapytały jakąś panią, która przy oknie rozmawiała przez telefon o drogę do konkretnej agencji, Asia jakąś tam wymyśliła, a ta pani, a w jakim wy celu? No, że chciałyśmy tam się zapisać do tej agencji aktorskiej. A macie zdjęcia? Tak, dałyśmy te zdjęcia i ona nas wzięła do swojej agencji i właściwie tydzień później na pierwszy casting mnie wysłała, który okazało się, że wygrałam, więc bardzo szybko u mnie to się wszystko zaczęło szczęśliwie. Marek jest takim ojcem tutaj opiekuńczym, ale też czasami surowym. Trochę tutaj konfabuluje, no ale powiedzmy można mu wybaczyć, bo koniec końców z wszelkich tarapatów nas tutaj wyciąga, więc no, myślę, że to dobrze oddaje charakter tej pracy. Ja myślę, że po prostu pracę jest ciężko pogodzić z macierzyństwem, to znaczy mam takie doświadczenie i dużo mam się ze mną tutaj w tym temacie zgadza, że kiedy jestem w pracy, to moja głowa myśli, że powinnam być w domu <laughs> i że jestem tam bardziej potrzebna, ale kiedy jestem w domu i za długo jestem w tym domu, to chciałabym być w pracy i mam takie poczucie, że coś tutaj mnie omija, więc no to już tak zawsze będzie. Ale tylko dzięki jednemu i drugiemu jestem w pełni szczęśliwa.
To tak zawsze chyba się tak mówi, że okej, to nie jest problem, że dam radę, <laughs> a potem dopada cię jakiś lęk czy strach. Dużo rzeczy się trzeba nauczyć do konkretnych ról. Ja też miałam akurat okazję i uczyć się tańca na rurze, i jazdy konnej. I czasami napawa mnie lękiem, jakby nie ukrywam, że czułam zawsze respekt do koni, już dzisiaj może trochę mniej, bo w końcu zaczęłam to robić z pasją i dla siebie, ale wcześniej chojrakowałam, że jasne, dam radę. Ale ja pamiętam, że też mój pierwszy dzień zdjęciowy na planie serialu Kryminalnie u Patryka Vegi, gdzie udawałam, że oczywiście ja na planie to już 100 razy byłam, wiem, co to znaczy stanąć w pozycji i w świetle, a nic nie wiedziałam i tylko patrzyłam, co robią inni. Jeśli macie Państwo ochotę poznać nas z trochę innej strony i razem z nami się troszkę pośmiać, to zapraszam Was na serial Mój agent.